Dzień dobry, nazywam się Piotr Sosnowski i jestem terapeutą. Terapią zajmuję się od 10 lat. Ukończyłem Szkołę Wyższą Psychologii Społecznej i systematycznie poszerzam moją wiedzę w Instytucie Analizy Grupowej Rasztów i w Laboratorium Psychoedukacji. Uczestniczę też w regularnej superwizji indywidualnej. Jestem terapeutą psychodynamicznym, który dostosowuje swoje metody do indywidualnych potrzeb pacjenta. Psychoterapia to dla mnie misja społeczna i praca, w której mogę pomagać ludziom odnaleźć drzemiącą w nich dojrzałość i siłę. Pracuję z pacjentami metodą psychodynamiczną. Staram się przede wszystkim Ciebie dobrze wysłuchać i zrozumieć, tak aby to, co usłyszysz na spotkaniu, mogło być jak najbardziej pomocne. Ważny jest dla mnie każdy pacjent i pacjentka. Na początku przeprowadzę z Tobą wywiad, na którym zapytam Cię o problemy, z którymi przychodzisz i o to, czego Ci w związku z tym potrzeba. W zależności od tego mogę Ci zaproponować poradę lub terapię, ale o tym porozmawiamy już na sesji.